Remember, I always wanted to be a gangster.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Agrarian Skies. Dzisiaj solo i zajmiemy się paroma przydatnymi całkiem rzeczami. E, mianowicie wykonamy sobie jetpack. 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 Oczywiście jest pod autocraftingiem, więc problemu z tym być nie powinno. No. Teoretycznie to się powinno zaraz skraftować, chyba że skóry nie ma. Eee, dobra, skóry może nie być. Sk skóra, skóra, skóra. Jedna jest. Ale gdzieś były, była skóra impów, więc problemu z tym być nie powinno. Chyba że Cyrus ją wykorzystał. Hmm. Chyba jednak wykorzystał. To jest krowa? Nie, to jest osadnik. Krowa, krowa. Um, skóra. Nie ma skóry. No to nadal jest za mało. Czyli sobie poczekam troszkę na, na nasz jetpack. Mhm. Jeszcze raz przejrzę. Chyba że w systemie jest. Taka też jest możliwość. <clears throat> E, masz dwie skóry i my... A nie, jest tutaj skóra, dobra. No i czego tobie tam brakuje? Tych rzeczy, ale one też powinny ci się skraftować, no. Pewnie się gdzieś tam kraftuje coś i... Albo nie. No ale przecież masz na to craftingi, to o co ci chodzi. Dobra, to zrobimy to tak. Um, skraftuj jeden tutaj. Co działa? Nie.
Hmm. Dobra, w takim razie z tym troszkę poczekamy, bo tutaj widzę, że nic się nie robi. Pytanie, czy mamy już ten jetpack? Nie, żadnego nie ma. No to tak, to w takim razie przerwiemy crafting tego i wznowimy po kolei. Może spróbujemy zacząć od tego. Brakuje ci tego leadstone silniczka, leadstone'owego. Zaraz go znajdziemy. Czemu go w ogóle nie ma w craftingu? No dobra, to już wszystko wyjaśnia. Kurde. No. Ale on był przecież w craftingu dodany, to czemu go tutaj nie ma? Ha, nie ma ich. Dobra. To już wszystko jasne. Więc tak. Jet. Koduj. Koduj. Okej, powinno być teraz już wszystko ok. I wy powinniście być tutaj. Okej, i czy teraz nam się to wykona w końcu? No to weź sobie zrób ten trybik. Czy też nie masz? Nie masz też autocraftingu. Dobra. No, czyli w praniu wychodzą tak naprawdę też craftingi. Bywa czasami. Przecież tyle skóry wrzuciłem, no błagam cię.
Przecież to już jest, kur... No i co? I teraz trzeba skraftować jeszcze ten plecaczek. Eee. Dobra. No i craftuj. I co? Nie ma impuls ductów? Są. Aha, ty chcesz pełne, dobra. A, pełne, pełne. To gdzie są te impuls ducty? Proszę, masz. A ty dlaczego się nie tworzysz? Nie ma ciebie w craftingu też? Ech. Jak to się w ogóle zwie? Hardened Flux. No to czemu się nie craftujesz? No właśnie tak na odcinkach wychodzą takie błędy. Ech, Hardened Flux. Okej, dobra, mamy lepszy um, jetpack. I teraz tak, wsadzam go w to miejsce, on się tutaj ładuje. I teraz tak, zakładam go, zakładam go zamiast zbroi. Gdzie on jest? Tu, dobra. Zamiast zbroi, oczywiście jest efekt, y, wizualizacja graficzna. F odpalamy y, silnik, C włączamy hover mod, y, mod raczej przeznaczony do trybu lądowania. I sobie latamy. I hover mod właśnie nas tak spowalnia. No, więc plecaczek jest naprawdę bardzo fajny, bardzo przydatny. E, dobra. I coś dzisiaj chciałem jeszcze robić, nie pamiętam co. To odłożymy. Moglibyśmy zająć się w końcu Thaumcraftem, co prawda. Aha. I więc będziemy potrzebowali tak, Thaumonomicon i naszej różdżki. Tutaj nam się pszczółki niech tworzą, mutują.
I teraz tak, co my będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali stołu. Stołu, stołu, on gdzieś tutaj jest. Tego stołu, o, tego stołu. Bardzo prosty sposób do craftingu. Oczywiście w Thaumcrafcie jestem e, zielony, ale mam nadzieję, że tak źle mi nie pójdzie. Będziemy potrzebowali trzy stoły i drewno, deski. Okej. O, na trzy zrobiłem, dobra, mniejsza. Um, gdzie? Tu. Tutaj. To później ja to uzupełnię, ale póki co tutaj. Po pierwsze będziemy potrzebowali stołu do tworzenia różnych rzeczy, więc abracadabra Houdini Rexioo czaruje. I mamy stół do tworzenia zaklęć. Ty coś tutaj chciałeś. Tu jest jak odkrywać. Tutaj jest kolejne różdżki są, tu jest alchemia. A, właśnie. I teraz tak. Jeszcze będziemy potrzebowali jednego stołu, który sobie stanie tutaj. Nie wiem, czy na to też różdżką, pewnie zepsuję wtedy stół. Czy to się po prostu klikało tym takim fajnym czymś. A, dobra, wiecie co? Zanim tam jeszcze skończymy Thaumcrafta, dalej zaczniemy robić, to tak. To jeszcze z craftingu. Ja chcę to. Twórz. I chcę to. I szesnaście tego. I masz mi to stworzyć. Już. No widzicie, czasami crafting idą bardzo szybko, a czasami bardzo wolno. Um, I teraz tak, to poproszę. To poproszę. To poproszę. I jeszcze szesnaście tych kart. Tylko gdzie one są? Tu jest szesnaście. O dobra, są. No i to będzie nasz e, bezprzewodowy, bezprzewodowy do otwierania e, systemu Applied. Tutaj wkładamy karty. Nie tutaj, tylko tutaj łączymy nasz system do tego systemu i ładujemy.
Dużo używa prądu, bardzo dużo. Już. Niech to się naładuje. Ale cele, celki cały czas mają full energii. Więc jest dobrze. Ok, dziękuję. I oto teraz możemy sobie otwierać nasz system Applied w dowolnym miejscu. Znaczy oczywiście jest to ograniczone zasięgiem. Teraz tak, ja chcę jeszcze na dół zejść i wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Mianowicie tutaj zmieniłem w tych bioreaktorach to, żeby stąd, stąd wychodzi, po jednym itemie szło do każdego. Wtedy to się rozdziela porówno, a nie stakami, tak jak wtedy, że jeden stak tam, jeden stak tam i tak w końcu wszystko szło do środkowego. I teraz tak, ja jeszcze coś chciałem zrobić. I chyba wiem co. Scribing Tools. Nie mam butelek. Zrobię nawet dwa, bo się przydadzą na pewno. Dobra, i chodźmy do góry. I teraz w tym oto miejscu... Mm-hmm. Klikamy prawym. Tak, i mamy stół do odkrywania. Do odkrywania różnych rzeczy. Ale potrzebujemy też jeszcze paru innych rzeczy. Chociaż to już tutaj będziemy mogli wykonać. Mianowicie potrzebujemy szkła, a kryształu ja mam przy sobie. Więc tylko szkło poproszę. I chyba złoto tam było. I to robimy tak. Tak. I kryształki. Oczywiście te kryształki teraz będzie łatwiej zdobywać, bo się pozmieniały też craftingi. Właśnie, taunometer. I tym sobie wykrywamy różne rzeczy. Tylko czemu to nie chce działać? Hmm. Nie wiem. Tak przy okazji sobie spojrzę na zadania. Tutaj właśnie, tu. Wykonałem te zadania, to będzie trzeba zrobić. Tutaj też na przykład z tysiąc pistonów, no to trochę to zajmie. O, Wizard. Pokaż mi to zadanie. A właśnie, wykonałem to. Okej. Lepsze wandy. To za chwilę. <clears throat> Mamy gardło. I pytanie, czy jaka to jest dobra książka. No, takie sobie itemy.
Tak jest sobie. Okej, okay, więc tak, jak tym się odkrywa, nie wiem. O. O, nie mogę nic tutaj na razie odkryć. Tutaj też. Nic nie mogę odkryć. Tutaj mamy flux, lux, czyli światło. Nic. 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 Hm. To jest taka teraz zabawa, tak naprawdę. Chodzenie i szukanie, czego można by tutaj było odkryć. Dobra, ale póki co... Póki co to chyba tego nie dam rady, ale Apple też nie. Liście też nie. Hmm, no dobra. E, możemy sobie teraz otworzyć na przykład Thaumonomicon i on chciał ode mnie, od nas lepszych różdżek. Trzeba by było na przykład to odkryć, ale nie mam, bo nie mam odkrytych tych aspektów, które tu są potrzebne. No więc to będzie teraz latanie i szukanie aspektów. O, mogę jeszcze znaleźć ogień, wodę, ziemię, tutaj widzę pod tym jest. Mm. Jak odkryć powietrze? Hmm. Też nic. Nothing.
To jest tak naprawdę teraz takie latanie i szukanie. Więc ja chyba w następnym odcinku dopiero... O, Eternal. Serio, nie mogę jeszcze. To jest takie latanie i szukanie, więc... Uh, Air... Essence... Eternal... A nie, to jest Air. To jest Igni, więc te dwie jeszcze powinienem móc sobie w spokoju odkryć. No, nie mogę, no dobra, trudno. Co będzie miało? Może redstone? Cobble spróbujemy. Was na razie nie chcę tutaj. Kości, może shard, szkło, złoto. Nie. A tutaj tak czy tak nic nie zobaczę. Na dole się pali, na dole się pali. Ale ja też mogę stworzyć ogień tutaj u góry, bo gdzieś mam zapalniczkę. Przynajmniej gdzieś była. A, nie sprawdziłem właśnie redstone'a. Ani bruku. Więc zobaczmy od razu też. O, bruk nam dał coś. To na razie nie możemy. A mając bruk możemy szukać znowu po wszystkim po kolei. Chyba że teraz nam złoto da coś. Nie, dobra. Ehm, co ja chciałem? Hmm, co ja chciałem, to jest pytanie.
User joined your channel.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, przywitaj się z YouTube'em.
Witam się z YouTube'em, wiedziałam, dlatego tak ładnie wyszłam i tak ładnie dzień dobry powiedziałam.
No, właśnie się zajmuję tam craftem.
<laughs>
I mi trochę to nie idzie.
Aha.
No bo latam po całych wyspach i szukam tego. Szukam e, aspektów. No to jest lawa, to może da mi to ogień. Nie. Nope. A tu się pali, to stąd wezmę. O, to może teraz... Nie. To na lawie odkryję ogień, czy nie? Tak, na lawie odkryłem ogień. Znowu w esencję, gdzie to są esencje?
Więc to mam. To też, to też. Hmm. No i to jest właśnie teraz pies pogrzebany, trzeba latać i szukać. Dobra, ale ja to zrobię w następnym odcinku. Znaczy się, pomiędzy odcinkami pola, polatam i poszukam, kurde się jąkam. A więc to trafia nam znowu do systemu. Mamy dwadzieścia trzy minuty. I teraz jest właśnie pytanie, czy zaczynać dalej? Nie, chyba na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Będzie, ten będzie trochę krótszy, ale mamy jetpack. Mamy jetpack, latamy jak rakieta. Um, no. Mamy przenośny z tego terminal. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, polecajcie znajomym, kom- lajkujcie. Trzymajcie się, cześć!